Jeśli już spotkałeś swoją bliźniaczą duszę, jesteś na progu odkrycia, czym jest naprawdę przeżywanie pierwszej miłości na tak wzniosłym poziomie. To nie jest tylko fizyczne połączenie, ale prawdziwe splecenie ciała, umysłu i duszy tak intensywne, że może zmienić twoje postrzeganie świata. Dziś przeanalizujemy 7 wyjątkowych doświadczeń, które towarzyszą temu magicznemu, pierwszemu spotkaniu bliźniaczych płomieni. Każde z tych doświadczeń jest etapem na drodze wzajemnego odkrywania i poznania, gdzie ty i twoja dusza bliźniacza odsłonicie głębokie tajemnice waszych dusz, dostępne tylko dla autentycznych partnerów duchowych. Przygotuj się, bo siódme doświadczenie jest tak nieoczekiwane i odkrywcze, że wielu nie jest w stanie go sobie nawet wyobrazić. Może być kluczem do otwarcia nowego wymiaru miłości i wzajemnego zrozumienia. Ale zanim zaczniemy, proszę cię, abyś zostawił polubienie, subskrybował kanał i włączył powiadomienia, by być na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz, bez dalszych wstępów, odkryjmy razem te 7 głębokich doświadczeń. Pierwszy punkt dotyczy fuzji energetycznej, jednego z najbardziej intensywnych zjawisk w duchowym połączeniu bliźniaczych płomieni. Ta fuzja następuje, gdy dwie przeznaczone sobie dusze jednoczą się w potężnym kosmicznym płomieniu. Wyobraź sobie dwie świece, których płomienie splatają się, tworząc silniejsze i jaśniejsze światło. Właśnie tak dusze bliźniacze jednoczą się, generując energię twórczą i transformacyjną. Jeszcze przed obecną inkarnacją twoja dusza postanowiła podzielić się na dwie doskonale pasujące połówki z misją ponownego połączenia. Dlatego, gdy to spotkanie następuje, uczucie głębokiego spełnienia wypełnia relacje, oferując zupełnie nową perspektywę na życie. To zjawisko wiąże się z niezwykłą intensywnością emocjonalną. Być może przez długi czas czułeś, że twoje serce nie jest otwarte na miłość lub na budowanie głębokiego związku. Ale gdy spotykasz swoją bliźniaczą duszę, wszystko się zmienia. To tak, jakby otworzył się przed tobą nowy wszechświat, pełen nieodkrytych ścieżek. Ty i twoja dusza bliźniacza zaczynacie dzielić wspólny, wyjątkowy świat wewnętrzny, ekosystem, który odkrywacie razem. Nie obawiaj się, ten proces rozwoju jest nieunikniony i naturalny. Nauczysz się szybko identyfikować informacje, a także zaakceptować swój dar jako coś boskiego, zdolnego do ochrony przed prawdziwymi niebezpieczeństwami życia. Numer 3. Ponadczasowość. Koncepcja ponadczasowości jest głęboko związana z połączeniem między bliźniaczymi płomieniami. To uczucie, jakby czas, w naszym codziennym rozumieniu, rozciągał się lub nawet zatrzymywał, gdy te dwie dusze się spotykają.
To jakby były ze sobą związane na poziomie egzystencjalnym, wykraczającym poza linearny czas, tkwiąc w wiecznym teraz. Ponadczasowość objawia się jako głęboka znajomość i poczucie rozpoznania. Kiedy spotykają się ciała bliźniaczych dusz, jest to jak powrót do domu po długim, wyczerpującym dniu, jakby znali się od wieków. Pierwszym przejawem tej ponadczasowości jest natychmiastowe rozpoznanie. Już od pierwszej chwili spotkania bliźniacze płomienie czują intensywną bliskość, jakby wracały do siebie po długim rozstaniu. Pragną spędzać razem czas, bez względu na to, co dzieje się wokół. Zamiast potrzebować miesięcy na zbudowanie głębokiej relacji, wszystko toczy się szybko i naturalnie, bez większego wysiłku z obu stron. Choć na poziomie materialnym ich życie może nie być w pełni zsynchronizowane, to emocjonalnie jest zupełnie odwrotnie. Doświadczenia, wspólne marzenia i synchroniczności potwierdzają, że ich spotkanie było przeznaczone. Zaczynają myśleć o tych samych rzeczach w tym samym momencie, bez wcześniejszego planowania, a niektóre codzienne zbiegi okoliczności zaskakują ich oboje. Te wydarzenia potwierdzają teorię Carla Junga o połączeniu dusz jako katalizatorze prawdziwych ludzkich intencji. Wielu ludzi boi się przyszłości lub żałuje decyzji z przeszłości. Jednak pierwsza miłość z bliźniaczą duszą sprawia, że patrzymy na świat inaczej, w sposób, w którym czas traci na znaczeniu. Bliźniacze płomienie zanurzają się w stanie nieustannego teraz. Każdy wspólnie spędzony moment jest wyjątkowy i doskonały, jakby czas się zatrzymywał, gdy czerpią z życia pełnię radości. W istocie czas jest względny, co wykazał Albert Einstein w swojej teorii względności doświadczenie, które bliźniacze płomienie poznają podczas swojej podróży ku samopoznaniu. Numer 4. Przebudzenie duchowe. Ten wewnętrzny proces transformacji i rozszerzania świadomości ma wiele aspektów i jest jednym z najkompleksowych elementów tej podróży. To osobista droga do głębszego zrozumienia siebie, wszechświata oraz więzi łączących wszystkie istoty, zarówno te niebiańskie, jak i ziemskie. Nie jest to jednorazowe wydarzenie, lecz stopniowy proces, który objawia się na różne sposoby. Można to porównać do otwierania oczu na nową rzeczywistość, coś, co wykracza poza to, co materialne i namacalne. To uznanie, że jesteśmy istotami duchowymi przeżywającymi efemeryczne, ale niezwykle znaczące doświadczenie ludzkie. Osoby poszukujące tego przebudzenia zaczynają głębiej zastanawiać się nad swoją misją na Ziemi. W każdej inkarnacji mamy do wykonania określone zadania, a nie tylko wskazane, ale wręcz niezbędne jest ich zdefiniowanie, aby zapewnić długowieczność relacji. Proces ten wymaga również otwartości na nowe sposoby postrzegania i rozumienia świata.
Jak wspomniano wcześniej, może to obejmować doświadczenia takie jak intuicja, synchroniczność oraz połączenie z innymi istotami. Nierzadko lepiej poznajemy naszych duchowych przewodników, bardziej dyskretnych, którzy są w stanie chronić nas przed niebezpieczeństwami oraz dostarczać cennych informacji i naprawdę znaczących doświadczeń. Oznacza to także głęboką osobistą transformację. Na przykład, pewne ograniczające lub nawet toksyczne zachowania są rewidowane, a w miarę możliwości redukowane lub wręcz eliminowane. Oczywiście, nie wszystko jest tak proste, jakbyśmy tego pragnęli. Czasami jesteśmy uwięzieni w pewnych wewnętrznych wadach. To jednak nie oznacza, że powinny one dominować nad naszym rozsądkiem i dobrostanem. Nawet redukcja tych nawyków może wystarczyć, aby związek był trwały dla obu stron. To dotyczy również twojej bliźniaczej duszy, ponieważ oboje rośniecie jako jedna jednostka. Stopniowo wszystko nabiera sensu, nawet paradoksy. Proces ten reprezentuje twoją indywidualną ewolucję w kierunku połączenia z wszystkim, co istnieje we wszechświecie. Zwierzęta, natura i wszystkie żywe istoty stanowią część tego samego świata co ty, oddychając tym samym powietrzem, pijąc tę samą wodę i współistniejąc w doskonałej harmonii. Ta harmonia jest zakłócana przez nasze własne błędne decyzje, a nie dlatego, że wszechświat jest źle zharmonizowany. Numer 5. Integracja duszy. Integracja duszy odnosi się do procesu jednoczenia różnych aspektów naszej tożsamości fizycznych, emocjonalnych, mentalnych i duchowych w celu ich harmonijnego zbalansowania. Można to porównać do składania puzzli, aby stworzyć pełny obraz nas samych. Jakie to elementy? Jednym z nich jest niewątpliwie nasza zdolność do uzdrawiania emocjonalnych ran. Proces ten, choć może być trudny i bolesny, jest niezbędny, aby uwolnić się od więzów, które zniewalają nasz umysł. Nie martw się, ten proces rozwoju jest nieunikniony i organiczny. Nauczysz się szybko rozpoznawać informacje, gdy zaakceptujesz swój dar jako coś boskiego, co może cię chronić przed prawdziwymi zagrożeniami życia. Numer 3. Intemporalność. Koncept intemporalności jest ściśle związany z połączeniem Flamme Lumières. Wyraża uczucie, w którym czas, tak jak go znamy, wydaje się rozciągać lub nawet zatrzymywać, gdy te dusze się spotykają. To tak, jakby były połączone na egzystencjalnym poziomie wykraczającym poza liniowy czas, w wiecznym momencie teraźniejszości. W tym sensie intemporalność można postrzegać jako głębokie poczucie rozpoznania i znajomości, gdy dwa ciała łączą się, jakby znały się od wieków.
Zjawisko to może objawiać się na różne sposoby w życiu tych dusz, a wszystkie są równie boskie i piękne. Najważniejszą manifestacją jest prawdopodobnie natychmiastowe rozpoznanie. Gdy się spotykają, płomienie bliźniacze odczuwają intensywne poczucie znajomości, jakby wracały do domu po długim, produktywnym dniu. Pragną jedynie spędzać czas razem, nie zwracając uwagi na czynniki zewnętrzne. W przeciwieństwie do zwykłych relacji, które mogą potrzebować miesięcy na zbudowanie, tutaj wszystko dzieje się szybko i dynamicznie, bez dużego wysiłku z obu stron. Nawet jeśli para nie jest na tej samej długości fali materialnie, emocjonalnie doskonale się rozumieją. Dodatkowo, wspólne doświadczenia, wspólne marzenia i synchroniczności potwierdzają, że los połączył ich razem. Zaczynają myśleć o tym samym w tym samym momencie, bez wcześniejszego planowania. Niektóre codzienne zbiegi okoliczności zaskakują obie strony, wzmacniając teorię psychologa Carla Junga o połączeniu duszy jako katalizatorze prawdziwych ludzkich intencji. Wiele osób boi się przyszłości lub gorzko żałuje przeszłych działań, ale pierwsza miłość z płomieniem bliźniaczym skłania nas do innego postrzegania świata. Czas wydaje się tracić na znaczeniu. Dlatego płomienie bliźniacze zanurzone są w ciągłej teraźniejszości, a każda chwila spędzona razem jest wyjątkowa i doskonała. To tak, jakby czas się zatrzymywał, gdy te dusze w pełni korzystają z życia we wspólnym towarzystwie. W końcu pojęcie czasu jest względne, nie jest ani absolutne, ani niezmienne, lecz zależy od punktu odniesienia, z którego je obserwujemy. Teoria względności, wprowadzona przez Alberta Einsteina, jest doświadczana przez płomienie bliźniacze na każdym etapie ich drogi ku lepszemu poznaniu siebie. Numer 4. Przebudzenie duchowe. Ten wewnętrzny proces transformacji i poszerzania świadomości ma wiele aspektów i jest jednym z najbardziej złożonych elementów naszej rozmowy. To osobista podróż ku głębszemu zrozumieniu samego siebie, wszechświata i połączenia, które łączy wszystkie istoty, zarówno niebieskie, jak i ziemskie. Nie jest to jednorazowe wydarzenie, lecz stopniowy proces, który może się manifestować na różne sposoby, na przykład poprzez otwarcie na nową rzeczywistość, wykraczającą poza to, co materialne i namacalne. To uświadomienie sobie, że jesteśmy istotami duchowymi przeżywającymi efemeryczne, ale niezwykle znaczące ludzkie doświadczenie. Osoby poszukujące przebudzenia zaczynają głębiej zastanawiać się nad swoją misją na Ziemi. W każdej inkarnacji mamy do zrealizowania konkretne cele, a ich określenie jest nie tylko pożądane, ale wręcz niezbędne, aby zapewnić długowieczność relacji. Proces ten wiąże się również z otwarciem się na nowe sposoby postrzegania i rozumienia świata.
Jak już wcześniej wspomniano, mogą to być doświadczenia takie jak intuicja, synchroniczność i połączenie z innymi istotami. Wiele relacji opisuje głębsze spotkanie z naszymi duchowymi przewodnikami, subtelnymi istotami, które potrafią chronić nas przed niebezpieczeństwami i oferować cenne informacje oraz doświadczenia.